Psalm VI. Panie, nie w gniewie i zapalczywości karz mię i strofuj z moich nieprawości, ale się raczej zlituj nad strapionym i ulżyj bólu kościom udręczonym. W moim zmartwieniu chodzę ledwie żywy. Kiedyż mię zleczysz, Ojcze litościwy? Obróć się, wyrwij duszę mą z ciężkości, Nie dla mych zasług, lecz dla Twej litości. Bo któż po śmierci, kto Cię wspomni w grobie? Ja w zborze żywych ogłoszę o Tobie. Jużem wzdychając zmordował się, Boże. Przez noc napawam łzami moje łoże. Płaczem codziennym oczom moim szkodzę. I zestarzałem się w ustawicznej trwodze. Nie stójcie przy mnie, co mi źle myślicie. Wy się w zamysłach waszych pomylicie. Bo jakem płakał, Pan mój to obaczył i z łaski swojej wysłuchać mię raczył. Niech się zawstydzą moi nieżyczliwi. Niech się poznają, jak byli fałszywi.